Dzień dobry.
Dzień dobry. O, pan Leszek. Syna pan przyszedł zapisać do szkoły?
<laughs> Nie, nie, nie. Tak akurat przyjeżdżałem i pomyślałem sobie, odwiedzę stare kąty, tyle lat się tutaj siedziało.
Proszę może...
Ja dziękuję, nie palę. Ale przy okazji ja mm, przeczytałem ten plakat na drzwiach o szkole dla pracujących i pomyślałem sobie, że gdyby pani...
No przecież...
Z...
A pan już szkołę skończył.
No tak, ale chcę się jeszcze dalej uczyć, chcę iść do technikum.
To nie mam przeszkód.
Pani wie, że do tej pory do nauki się za bardzo nie przykładałem i <laughs> niewiele z tego zostało. Na jesieni idę do wojska, ale do tego czasu mógłbym sobie coś y, powtórzyć, przypomnieć.
Powtórzyć. Proszę bardzo.